Dzień dobry Państwu. Dzień dobry z nieukrywaną... Dziękuję. Z nieukrywaną radością, przyjemnością, ekscytacją witam się z Wami w kolejnym roku. Jak to szybko mija czas, znowu się tutaj widzimy. Bo znowu przed nami wielkie, wielkie granie w rozmiarze XXL, najwybitniejsze umysły sportu obecnych czasów. Zawodnicy, którzy są tutaj razem z nami przez najbliższych 5 dni w murach tego gościnnego, jak zawsze, Muzeum Polin, będą nam towarzyszyć i będą... Jest taka, że tym razem to właśnie od Warszawy rozpoczynamy. Rok temu, 2 lata temu Warszawa była turniejem numer 2. Tym razem wszystko rozpoczyna się tutaj, w Muzeum Polin, w Warszawie i od teraz przez najbliższych 5 dni ekscytować się będziemy tym, jak grają ci najlepsi. Zanim Wam ich przedstawię, to jeszcze chciałbym powiedzieć, że tak nieskromnie, chociaż akurat nie mam z tym nic wspólnego, ten turniej cieszy się, tak między nami, po cichutku, bardzo dużą renomą już wśród publiczności szachowej i wśród władz szachowej Międzynarodowej Federacji. Te sukcesy przełożyły się między innymi na prestiżowe nagrody, jak Złoty Spinacz, najważniejsza nagroda w branży Public Relations, czy nominacja turnieju Superbet Rapid and Blitz Poland 2023 do nagrody Sport Biznes Polska w kategorii najlepszych imprez sportowych w Polsce. Także bardzo mi z tego powodu miło. Słuchajcie, jeżeli byliście z nami w latach ubiegłych, to już mniej więcej wiecie, jak będzie toczył się scenariusz dzisiejszego otwarcia, bo przed nami i sama konferencja prasowa, kiedy także i wy będziecie mogli zadawać pytania naszym gościom. Na koniec czeka nas symultana tam wyżej, we foyer, no tak chyba powinienem powiedzieć, ale zanim do tego dojdzie, to pora dokonać losowania i wyjaśnić cały mechanizm tej rozgrywki. W związku z tym teraz chciałbym zaprosić tutaj do mnie na scenę legendarną polską szachistkę, członkini Komisji Technicznej FIDE, Agnieszka Brustman.
Ja bez pani Agnieszki nigdzie się nie ruszam. Ja nawet z domu nie wychodzę bez pani Agnieszki. Bardzo mi miło. Razem z nami też sędzia klasy międzynarodowej, sędzia główny wielu zawodów rangi Mistrzostw Europy i świata, pan Tomasz Delega. Pozwól, Tomku. No i dobrze, słuchajcie. Wszystko dobrze, pani Agnieszko?
Wszystko dobrze.
Aż pani się świetnie prezentuje na tej scenie, muszę powiedzieć. Tomek i pani Agnieszko, wyjaśnijcie nam teraz szybciutko mechanizm rozgrywek Rapid i Blitz, czyli mamy dwa turnieje de facto w jednym. Mamy białe piony, czerwone piony i co? Co teraz?
No i zawodnicy przyjdą do nas i będą losowali jednego białego i jednego czerwonego piona.
Tak.
Biały pion oznacza turniej szachów szybkich, czyli rapid, a pion czerwony turniej szachów błyskawicznych.
Tak. Czyli będziemy, tam są numerki pod spodem, to od 1 do 10. I co to znaczy, wyjaśnij teraz jeszcze powiedz, Tomek, jeżeli, czy w pierwszej parze, bo chodzi o wylosowanie kolejności gier pierwszych par, prawda, w tych turniejach.
Te losowanie.
Jedynka gra z dziesiątką czy z dwójką, jak to jest?
Tak. Jedynka gra z dziesiątką, dwójka z dziewiątką i tak dalej, i tak dalej. To losowanie determinuje całe kojarzenie całego turnieju.
Mhm.
Więc robimy dwa losowania oddzielne dla Blitza i Rapida, ale potem będzie już wiadomo w kolejnych rundach, jakie są kojarzenia w wynikach tych numerów.
Mhm. No to dobrze, to słuchajcie, to pozwolę was troszeczkę, tam gdzieś będziemy sobie zapisywali, jak wy to sobie, tam macie zawsze taki stolik, taki mały kącik, ale teraz pozwólcie w takim razie, że zaprezentuję wam już teraz tych, którzy będą skupiali naszą uwagę, waszą uwagę przez najbliższych 5 dni. Powitajcie na scenie zawodnika, który osiągnął najwyższy wynik w historii rankingu FIDE, pięciokrotny mistrz świata, zwycięzca turnieju Superbet Rapid and Blitz Warsaw sprzed roku, kiedy stoczył pasjonujący bój i ból z Janem Krzysztofem Dudą. Mimo zaledwie 30 lat na karku, chodząca legenda królewskiej gry przed państwem Magnus Carlsen! Hi, Magnus. Yes. It's time to choose white pawn numer 5, number 5.
Well, to some extent it is. Chess became, since it is like my favorite hobby, even though I make a living from it.
And now you choose the red one. Number 4, numer 4. And you stay with it, okay? You stay with us, Magnus, please.
To jeśli chodzi o Blitz, numer czerwony, czyli piątka dla Magnusa, o turniej Rapid, czwórka jeśli chodzi o Blitz. Proszę Państwa, nasz kolejny gość, kolejny zawodnik. Ulubieniec polskich fanów. Międzynarodowe uznanie zyskał po wygraniu Mistrzostw Europy w szachach szybkich w 2014 roku. Arcymistrz od 2013 roku. Zwycięzca Pucharu Świata FIDE w 2021 roku. Zwycięzca Superbet Rapid and Blitz Poland 2022 i drugi zawodnik zeszłorocznej edycji. Przed Wami Jan Krzysztof Duda! Janek wybrał ósemkę, numer 8. Tutaj proszę oddać na tej jesteście. I czerwony pion.
You must have a passion. I mean, you must like doing it, otherwise there is no point.
Numer 3. Janek, zostań z nami. Proszę Państwa, kolejny zawodnik. Indyjski arcymistrz szachowy, zwycięzca turnieju kandydatów i pretendent do tytułu mistrza świata. W drugiej połowie 2024 roku zmierzy się o tytuł najlepszego gracza globu z Ding Lirenem. Będzie to pierwszy występ w Grand Chess Tour, a zarazem pierwsze partie z czołówką światową po fantastycznym starciu w turnieju kandydatów. Ciekawostka, jego trenerem jest polski arcymistrz Grzegorz Gajewski. Przed Wami wielkie brawa, Gukesh Dommaraju!
Maraju. Wow. Gukesh ma 19 lat. Jeden z tych, który dostał arcymistrza w 12 lat.
Number 2, numer 2. Number 10, numer 10. Gukesh, you stay with us.
Doing what I love doing, and I'm also quite good at it.
Pora na czwartego zawodnika. Jest pięciokrotnym mistrzem Holandii. Od lat znajduje się w ścisłej światowej czołówce. W swojej karierze osiągnął ranking FIDE 2798. Zwycięstwo w turnieju Tata Steel Chess 2023 było jednym z jego największych osiągnięć. Przed Wami wielkie brawa, Anish Giri!
Anish Giri.
Ma pochodzenie rosyjskie a indyjskie.
Number 10, numer 10. Anish. I take white one. Numer 5, number 5.
I fell down very, very fast, and it's been like that ever since. I think I'm still very, very passionate about the game.
Jest jednym z najmłodszych arcymistrzów w historii gry i najmłodszym graczem, który osiągnął ranking 2700, co zrobił w wieku lat 15. Niedawno wygrał Tata Steel Masters 2024, co pozwoliło mu osiągnąć szczytowy ranking FIDE 2755. Będzie to jego pierwszy występ w Grand Chess Tour. Przed wami Wei Yi! Nice to meet you again. Choose one, white one. Biały pion. Number 7, numer 7.
When I became the grandmaster, I mean, I have more knowledge to ahead.
Number 1, numer 1. Pochodzący z Uzbekistanu zawodnik jest jednym z najlepszych graczy na świecie. Wygrał rozegrane w Warszawie Mistrzostwa Świata w szybkich szachach w 2021 roku w wieku 17 lat i 3 miesięcy, stając się najmłodszym mistrzem świata. Przed wami Nodirbek Abdusattorov. Number 1, numer 1. Number 9, numer 9.
My first big achievement came in 2011, when I was 7 years old. I went to the Asian Championship. I played under 8. I got a bronze and silver medals in Rapid and Blitz.
Jest 54. arcymistrzem z Indii. Tytuł zdobył w wieku 14 lat, 11 miesięcy. Arjun wygrał wiele silnych turniejów, w tym Tata Steel Challengers 2022, Abu Dhabi Chess Festival 2022 i Mistrzostwo Indii w 2022 roku. Obecnie numer 9 na świecie. Arjun Erigaisi. Arjun wybrał numer 6, number 6.
Competition. So I started going for some tournaments and I started doing so, and I was having fun.
I numer 6, number 6.
Plus I was also doing good. So I played more and more tournaments, and that's how I slowly turned into a professional chess player.
Nasz kolejny zawodnik to indyjski arcymistrz szachowy i numer 3 na świecie wśród juniorów. Zakwalifikował się do turnieju kandydatów w 2024 roku po zdobyciu drugiego miejsca w Pucharze Świata FIDE w 2023. Pragg jest wielokrotnym mistrzem świata juniorów i piątym najmłodszym graczem, który kiedykolwiek został arcymistrzem, co osiągnął w wieku 12 lat i 10 miesięcy, a przy okazji, to już ode mnie, jest zawodnikiem, który ma z pewnością najtrudniejsze imię i nazwisko wśród wszystkich startujących, dlatego teraz głęboki oddech i powitajcie go gorąco. Praggnanandhaa Ramesh Babu! Number 3, numer 3. Number 8, numer 8.
The journey was not always the smoothest one, but I think I've been working hard throughout my journey, and I think it has been showing.
Tytuł arcymistrza zdobył w 2017 roku w wieku 14 lat. Zwycięzca prestiżowego turnieju Lindores Abbey Blitz w Rydze na Łotwie. Urodzony w Ukrainie, obecnie reprezentuje Rumunię. Jest trzecim najwyżej sklasyfikowanym zawodnikiem tego kraju. Nie pierwszy raz z nami w Warszawie. Powitajcie go brawami, Kirill Shevchenko. Kirill wybiera numer 9, number 9. I numer, Kirill, once again, can I see it? Number 7, numer 7. Ok. I ostatni z zawodników, najlepszy niemiecki arcymistrz, jeden z czołowych juniorów na świecie. Po tym jak został najmłodszym mistrzem międzynarodowym w Niemczech w wieku 12 lat, wygrał Grenke Chess Open 2018, będąc rozstawionym z 99 numerem startowym. Przed Wami Vincent Keymer!
There's not much to choose, <laughs> but still. Number 4, numer 4. And number 2, numer 2.
Yeah, just do whatever's fun for you. Then you just see what you like, and that's what you spend a lot of time on. Then you can start doing, I don't know, playing the first tournaments or whatever you like, and you will simply see how it goes.
Proszę Państwa, to jest chwila dla Was, dla fotoreporterów and for our players. Just keep smiling, guys. <laughs> Jeszcze chwilka. A za chwilę, okej, a za chwilę będziemy mogli rozpocząć właściwą konferencję prasową. Jeszcze dołączy. Thank you guys. It was a pleasure. Thank you very much. Wielkie brawa dla nich. Cała dziesiątka. A wraz z...
Satorow Anish Giri.
Będziesz się musiał pomęczyć z nazwiskami. W takim razie dawaj dalej.
Na drugiej Gukesh Dommaraju Kirill Shevchenko. Na trzeciej Ramesh Babu Praggnanandhaa Jan-Krzysztof Duda. Na czwartej Vincent Keymer Wei i na piątej Magnus Carlsen z Arjunem Erigaisi.
Tak, i to jest początek turnieju Rapid i od niego zaczynamy już jutro.
I od niego zaczynamy. Czy przeczytać jeszcze Blitza?
Bardzo proszę, dla Blitza to dla dziennikarzy, którzy są z nami również.
Dobrze. W Blitzu szachownica pierwsza Wei, Gukesh Dommaraju. Na szachownicy drugiej Vincent Keymer, Nodirbek Abdusattorov. Na trzeciej Jan-Krzysztof Duda, Ramesh Babu Praggnanandhaa. Na czwartej Magnus Carlsen z Kirillem Shevchenko i na piątej Anish Giri z Arjunem Erigaisi.
Pięknie sobie poradziłeś z nazwiskami.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Pani Agnieszka Brusman, Tomek, bardzo dziękujemy. Tylko chciałem Wam podziękować za pomoc. Czyli pierwszą część losowania mamy. Zaczniemy może od pana Michaela Chodorowskiego. We are for the third consecutive time here in Warsaw, and I don't know if you know that the fans were asking about tickets months, but really months before the announcement of the official tournament. So what are the main reasons for the Polish tournament to become so successful, in your opinion?
Well, first of all, I welcome everyone to our first leg of the 2024 Grand Chess Tour here in Warsaw. It's a special city for us. We, as you mentioned, we are here for third time, and I hope it's not the last time here.
And as any business, you need to start with a vision, with a wish list, and obviously you have to be successful in order to bring such big events around the world with sponsors and partners who share the same vision as we are. And we are happy to have two great sponsors. It's St. Louis Chess Club in the United States and Superbet here in Europe, in Romania, Bucharest, Romania, Zagreb, Croatia, and here in Warsaw, Poland. So this consistency and stability gives us opportunity to invite the best players in the world to participate, and it attracts a lot of people and enthusiasts and chess lovers. And this year it's quite special because we have on stage, as you could see, a living legend, five-time world champion Magnus Carlsen, and we have a young wave of talents like Gukesh, who sits next to me, Abdusattorov from Uzbekistan, Praggnanandhaa and Arjun from India, and not to mention that the host, Yannick Duda here, who won 2 years ago, and of course he is hungry to compete again at this stage. So I hope that this year would be very exciting and would bring even more attention around the world.
Dziękujemy bardzo. Pan Michael.